Siemanko, siemanko. Dobra, ym, mamy misję. Misje dzienne. Ym, dzisiaj zaczniemy sobie filmik z misjami dziennymi. To tak, zaczynamy sobie w wyspie początkowej. Płyniemy sobie do Kebelesy. I w Kebelesie mamy pierwszego bosika dziennego, który jest dostępny od poziomu pięćdziesiątego. Pójdziemy sobie, wychodzimy z miasta w prawą stronę. I tutaj mamy bossa, tro, bossa Minotaurów. Jak on się nazywa? Boss Minotaurów. Boss Minotaurów. Zobaczymy po drodze. Pójdziemy sobie tutaj do przemytników. I tutaj mamy zejście, mamy bramkę levelową, na którą możemy wejść dopiero właśnie od pięćdziesiątego poziomu. Dobra. Pierwszy bossik jest tutaj. Widzimy, że ktoś tutaj sobie lata. Właśnie to jest popularne miejsce. Tutaj dużo osób zawsze lata. Mamy Brabudo. Mamy bramkę levelową od pięćdziesiątego poziomu. Wchodzimy sobie, rozmawiamy z nim. Słyszałem, że potrzebujesz pomocy. Znowu. Okej. I dostaliśmy misję Nie ma honoru między złodziejami. Wchodzimy sobie w teleport. Wchodzimy sobie w kolejny teleport do bossa. Portal do bossa. I bijemy. On jest od świętości. Możemy sobie założyć E Q od natury, chociaż na niego nie potrzeba. pięćdziesiąty level bez problemu go zabije, on nam nic nie bije. Zabijamy go. I widzimy, że dostaliśmy nagrodę sto pięćdziesiąt tysięcy doświadczenia, czterdzieści tysięcy złota, dziesięć punktów reputacji plus X za niego. Szybki, szybki, szybki bosik, można sobie codziennie go bić. Dostaliśmy mm, zbroję wartą siedem i pół tysiąca i ją dostajemy też z misji. Ona jest nic nie warta na markecie. Po prostu za siedem i pół tysiąca sprzedajecie do, w sklepie. Zbieramy sobie potionki. To, to jest dobre, a reszta rzeczy, które tutaj widzicie w ekwipunku, będzie szła do zwykłego sklepikarza. I biegniemy sobie dalej. Pierwszy bosik jest zrobiony, szybki. To są właśnie są takie dzienne bossy, które, które opłaca się robić, bo dużo czasu wam nie zajmuje, a dostajecie bardzo dużo doświadczenia, pieniędzy.
Ok, jak jesteśmy już to po drodze, możemy sobie zebrać misję na trolla, żeby się nam już robiły, jak będziemy po kolei je atakować. Wchodzimy sobie dalej, idziemy na statek w Kebelesie i płyniemy do Murorii. Kolejny bosik to um, takie niby małe bosiki slime'ów. Dzienna misja. Wchodzimy sobie. Co tu jest? Potwory są od energii natury. Możemy sobie założyć. Wchodzimy tutaj. Bramka levelowa, level dwadzieścia pięć. Idziemy dalej. Wchodzimy. Wchodzimy na dźwignię i idziemy dalej. I tutaj mamy energię natury. Możemy sobie założyć E Q od ciemności. Będziemy więcej bić. Szczury opłaca się bić. Może wam karta wypaść szczura, ale od razu widzicie, że robi, robi, robią się polowania. To zawsze tam dodatkowy exp troszeczkę zawsze wpada. Klikacie dźwignię, żeby odblokować. Tutaj jest zablokowane przejście. Klikacie na dźwignię, się tam przejście odblokowuje. Zabijamy szczury, bo szczury, szczury. Z nich bodajże też może wypaść karta. Karta radioaktywnego szczura. I idziemy dalej. I tutaj mamy takie, takie slajmy po prostu proste. Na dwudziestym piątym poziomie. Każdy może sobie to bić. A jak pójdziecie tutaj na dwudziestym piątym poziomie, dostaniecie z każdego potwora trzydzieści tysięcy expa plus, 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 plus exp za zrobienie questa. Czyli po prostu wejście, kliknięcie dźwigni i, i tyle. Ok. I patrzymy, wchodzimy. Mamy dziesięć minut, możemy przez ten czas, tutaj będą się nam rozbić radioaktywne szczury po kliknięciu dźwigni przez te dziesięć minut. Jeśli chcecie próbować zebrać kartę radioaktywnego szczura, to tutaj sobie siedzicie i je bijecie. Klikamy dźwignię, dostajemy trzydzieści tysięcy złotych, expa, sto tysięcy, dziesięć tysięcy złota i dziesięć punktów reputacji. Ale z tych almogordów też wypadają jakieś mm, rzeczy, które, y, nie wiem, czy nawet karta z niego nie wypada, która też jest dużo warta, zabijamy sobie, ale za, widzicie, za każdego potwora dostajecie po trzydzieści tysięcy złota.
Czyli były cztery potwory, zabiliście ich, dostaliście sto dwadzieścia tysięcy expa plus trzydzieści za kliknięcie dźwigni. Wychodzicie sobie i idziemy do kolejnego. Dobra. Kolejny boss to jest boss cyborgów. Boss cyborgów jest energii światła, czyli energia natury mogła być dobrym wyborem, chociaż wiecie, nie potrzebujecie tego, bo to są proste, proste bossy, które, które, które nawet nie musicie nic zmieniać, mm, bo, bo i tak dacie ich radę. Wchodzicie sobie, tu jest mister Roboto, na samym końcu będzie. Wezmę sobie, odpalę zwiększone obrażenia, żeby sobie cyborgi na raz podały. Robimy, bijemy sobie cyborgi, od razu wchodzi polowanie. Mm, polowanie na szczury, cyborgi i nietoperze. Dostaliśmy bonus od złotego potwora, a teraz jeszcze więcej bijemy, chociaż i tak cyborgi na raz podały. To nie robiłoby nam to różnicy. Ale no zawsze coś. Tutaj możemy sobie po drodze pobić. Zawsze jest to jakiś zarobek. O, pusto. Dobra. Widzimy, że tu ktoś był już i wybijał, bo tu jest zazwyczaj o wiele więcej potworów. I tak, tutaj mamy mapkę. Tutaj zaczynamy sobie, idziemy tędy, wchodzimy tutaj w drzwi, idziemy tędy, tu jest najszybsza droga i tutaj na samą górę do teleportu. Jesteśmy tutaj przy wyjściu, bramka levelowa siedemdziesiąt pięć, wchodzimy sobie i tutaj, tutaj pod nami, o, pod nami zrespił się kamień. Żeby, jeśli, jeśli chcecie przejść, musicie poczekać, aż zniknie. Widzicie? Zniknął. Tutaj dalej bijemy sobie cyborgi, tutaj znowu czekamy i tutaj nam zaraz zniknie ten kamień. Po prostu, po prostu, po prostu, o, ten tu pode mną. Idziemy dalej. Tutaj powinien ten pode mną zniknąć. A, nie, ten zniknął. Dobra. Tutaj wydaje mi się, że przed chwilką ten znikł. Już nie pamiętałem dokładnie. Okej, jest dobrze. Tutaj wchodzimy sobie dalej. Tu są cyborgi, bijecie sobie cyborgi, zabijacie je, idziecie dalej. Tutaj ten kamień zniknie. Dobrze myślę? Raczej tak.
I tu właśnie, tutaj za tego questa już siedemdziesiąty piąty poziom. I tutaj jest już, to tutaj dostajecie już bardzo dużo. I z mister Roboto lecą też fajne rzeczy. Mm, nie pamiętam teraz dokładnie co. Mógłbym sobie sprawdzić, ale to już później zobaczę. Dobra, wchodzimy sobie w teleport, wiecie, w pokoju ktoś jest. To za ten czas sobie może sprawdzę, co z mister Roboto leci. mister Roboto. Uhuhuhu. Nie mam tutaj u siebie napisane, więc, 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 <laughs> więc wam nie powiem teraz. Bo mam tutaj kilka zdjęć pokazanych wcześniej, w tamtego slajma leci hełm Alamogordo. Dostajecie trzydzieści tysięcy, ale możecie unikat zdobyć, który koło pięćset ko-, kakele coinów jest wart. Niezniszczalny naszyjnik mi wypadł, który wart był trzydzieści tysięcy złota z tego slajma. O ten. O go, on nie jest bardzo popular-, jest bardzo popularny, często wypada, dlatego jest nic nie wart. Po prostu go sprzedajecie do, na markecie. Wchodzicie sobie w teleport. Mam dziesięć minut. Tu jest cała mapa cyborgów. Możecie, możecie je wybijać. Teraz ktoś wybił właśnie. To ja tylko klikam dźwignię. mister Roboto. Zabijamy go, dostajemy pięćset tysięcy expa, siedemdziesiąt tysięcy złota, plus za bossa dostaliśmy sto trzydzieści tysięcy expa. Wchodzimy sobie dalej i już pokonaliśmy wszystko. trzy, trzy, trzy bosiki na razie zrobione. Czyli mamy pokonanego bossa Minotaurów, bossy slime'ów, bossa cyborgów. Idziemy teraz mm, do kolejnej dziennej, go-, dziennej misji. Tutaj już bossa nie będzie, będziemy po prostu mm, odmęty pustki, czy jakoś to tak się nazywa, zabijać, które, które, które będą się tam nam cały czas respić. Wchodzimy my sobie, mm, wychodzimy te... O, sorry, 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 za, za, zamyśliłem się trochę. Wychodzimy sobie dalej i tutaj będziemy szli tutaj na pustynię pod Murorią. Wszystkie trzy bossy, wszystkie trzy misje dzienne są właśnie pod Murorią plus jedna właśnie na Kepelesie. Jest jeszcze dostępna, tu mam cztery, jest jeszcze dostępna piąta nad Hoją na pustyni, gdzie są mi cyklopy.
Z tamtego to zrobię tylko skrót jakiś mały. Po prostu, po prostu, po prostu nowy filmik będzie na tamtą misję. Bo ona jest dość długa. Znaczy nie jest taka długa. Zobaczcie sobie, jak ona trwa. Ale będzie nowy filmik, bo tam często ludzie potrzebują zrobić to lepiej, żeby była oddzielnie. Żeby ludzie wiedzieli, jak to robić i dokładnie to wygląda. I tam mamy bossa Onvunusa, bodajże tak on się nazywa. Okej. Idziemy sobie dalej. Jest tutaj nasza pustynia. Ha. I tutaj mamy wieżyczkę. Mamy pochodnie, musimy je zgasić. Żeby je zgasić, trzeba przy-, y, położyć kamień obok nich. Możemy go przepychać. Potworki nam go przepychają, ten kamień, więc dobrze jest je wybić. Kładziemy kamień, gasimy pochodnie. Kładziemy pa-, kamień, gasimy pochodnie. Idziemy ni-, wyżej. Kładziemy kamień, gasimy pochodnie, tak samo. Bijemy potwory, bo nam będą prze-, przerzucać tego kamienia. Idziemy tutaj. Oj, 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 zagapiłem się. Okej. I teraz. <laughs> Widzicie, nawet wróżka mi go przesuwa. Dobra, teraz tędy. Tutaj kładziemy teraz w ostatnim miejscu kamyka, czyli cztery pochodnie zgaszone. Kładziemy kamień przy wieżyczce, klikamy na wieżyczkę, wchodzimy w teleport. Potwór od świę-, od, ym, świętości, światła. Możemy założyć E Q. Nie, potwory od ciemności. Możemy założyć E Q od światła. Czemu by nie? I pojawimy się w pokoju z bezimiennymi pustkami. Możemy je wybijać. Odpalę sobie bonusy, żebyśmy na raz je ubijali. No prawie na raz. Na raz. Żeby tu przejść, tutaj są właśnie tak, y, ciężko przechodzić sobie ręcznie, bo tu jest taki labirynt, którego nie widać. Po prostu klikamy sobie na mapie. Tutaj na górze. Tak jak widzicie, jak mam mapę po prawo, klikamy sobie na nią i postać nam sama, sama idzie. A my sobie powoli to wybijamy. Postać nam sama idzie. My aby spację klikamy sobie, żeby zaznaczyło nam potworki. I labirynt się sam przechodzi. Złoty potworek wpadł od razu po drodze, bo tu często jest właśnie złoty potwór. Teraz to nawet jakbyśmy mieli małe obrażenia, to i tak by potwory spadały na raz. Ale że mamy bonus od złotego potwora, to już nie mamy się czym martwić. Biegamy sobie. Wszystko wybite, prawie wszystko.
Dobra. I tu ostatnie okrążenie. I będziemy w pokoju z, z naszym questem. Tutaj pierwsza, pierwsza faza, czyli przebiegnięcie tego labiryntu. Druga faza będzie tak samo przyciąganie kamienia. Ok, jesteśmy tutaj. Tutaj idziemy sobie tak, ktoś nam zaznaczył. Tutaj jak jesteśmy tutaj, to nie możemy nigdzie indziej. To idziemy max do góry, max w prawo, max do góry, max no w lewo. W tamtym miejscu. I pojawiamy się przy teleporcie. Wchodzimy sobie i tutaj nam się pojawiają cały czas bezimienne pustki. Ale one nam nic nie dają, expo nam nie dają. Po prostu musimy sobie je zabijać jak najszybciej. Kładziemy kamyka, wrzucamy kamyka w ten teleport na górze i powtarzamy czynność kilka razy. O, o, jej, dobra. Dwa razy. Mm, trzeci raz będzie. A i pomyliło mi się. Troszeczkę się zagapiłem. Trzy razy. Jeszcze chyba dwa razy trzeba, czyli będzie trzeba wrzucić kamień do tego teleportu pięć razy bodajże. Czwarty. I uderzamy, bo tu właśnie nie opłaca się jak najszybciej to zrobić, bo widzicie, nic nie dostaję z tego, z tych potworów. Po prostu muszę, muszę kamień wrzucić. Ok, pięć razy. I zdobyliśmy czterysta pięćdziesiąt tysięcy expa, sto tysięcy złota, dziesięć monet reputacji. Cztery bosiki zrobione. I teraz będziemy się widzieć przy piątym bossie. Piąty boss dzienny. Na niego potrzeba już troszeczkę wyższy poziom. I, i musimy się trochę bardziej zaopatrzyć w, w itemy. Mm. To tak. Kolejny boss to boss, boss. Boss na cyklopach. On się nazywa Onvunus. A sobie wejdę. Mam chyba zdjęcie z niego. Onvunus, tak. Ma dwieście tysięcy mm, punktów życia, czyli dosyć sporo. Ale z niego wypada pierwotny monokl, unikat, oko cyklopa, pieczone mięso i daje nam koło pięćdziesięciu tysięcy expa.
Okej. Ale on daje nam tylko z pięćdziesiąt tysięcy expa. Zobaczymy dokładnie, ile nam da, jak już będziemy u niego. Idziemy do Hoja, czyli do naszego bossa, bossa, bossa. On wygląda jak slime, ale to jest boss na cyklopach. Okej, Hojo. I płyniemy, płyniemy, biegniemy dalej na pustynię. Tutaj mamy wydarzenie event. Evencik przytrzymam. W biegu nie mogę. Drzewo Fejoni. Idziemy w tamto miejsce. Tutaj mamy zejście w dół. Schodzimy sobie, niszczymy potworki. Od razu, jak jesteśmy tutaj, to sobie weźmy. Odpalę bonusy. Tutaj wszystko wybijmy. Będziemy sobie, będziemy sobie wygo-, wygodniej nam będzie biegać z tymi wiaderkami. Jak będą nas potworki nie atakowały, a my sobie później, e, będziemy sobie mogli wejść na mounta naszego zwierzaka, wierzchowca. O, i jesteśmy. Co mamy? Mamy bramkę levelową sto dziesiąty poziom, ale tutaj możemy wcześniej wejść, tylko nie będziemy później mogli przejść przez tą bramkę, jeśli nie mamy sto dziesiątego poziomu. To tak. Tutaj mamy takie labirynty lekkie, małe. Mamy tutaj naszą mapę. Od-, oddalę sobie. Tu jest nasza mapa. Idziemy sobie po kolei. Tak samo jak ja klikamy dźwignię, dzięki tym dźwigniom odblokowują się nam, y, kamienie i, i, i będziemy mogli sobie przechodzić dalej na kolejne poziomy, dalej, dalej, dalej. Mamy odblokowane kolejne wejście, tu już jest ostatnia faza. Tutaj już mamy wszystkie dźwignie kliknięte. Teraz po prostu będziemy sobie szli mm, w teleport. Tylko z-, zbiję sobie, żeby, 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 żeby dostać jak najwięcej oczy, oczków. Tutaj mamy wejście. Jesteśmy sto dwudziesty piąty poziom. Ciężko na tym poziomie, wtedy to musicie mieć na pewno ze sto dwadzieścia, sto, sto pięćdziesiąt tych oczów. Mamy jeszcze jakieś oczy? Tutaj mamy oko cyklopa. dziewięćdziesiąt sztuk mam, więcej nie mam. Ale raczej to powinno wystarczyć. Mamy E Q od natury. E Q od natury jest silne przeciwko światłości. Czyli dobrze jest.
Za samo wejście dostajemy expa. Możemy poczekać dziesięć minut gdzieś w rogu, założyć sobie buty, żeby, yy, mistyczne, żeby nam się regenerowała mapa, mana, H P i się leczyć, po prostu stać w rogu i się leczyć i przetrwać dziesięć minut, jeśli wiecie, że nie macie oków i go nie ubijecie. Po prostu chowacie się gdzieś w rogu, czekacie do końca, wychodzicie. Albo po prostu bijecie, mm, widzicie, już mało H P zostało, skończyły wam się oczy, ubijacie mi, y, te cyklopy, zbieracie oczy i dobijacie potworka. Dobra, to ja wchodzę sobie. Dostałem, dostałem nagrodę. Milion expa, sto pięćdziesiąt tysięcy złota, dziesięć monet reputacji. Ale jeszcze zabijmy. Zabijmy sobie jeszcze tego potwora. Onvunusa. Da nam z pięćdziesiąt tysięcy expa. Zobaczymy za chwilkę. I możemy dropnąć z niego unikatowy monokl. Sobie odpalę bonusiki. Cztery są. Zregeneruję manę. Mm-hmm. Tutaj mamy oczy. Sobie położę ekwipunek gdzieś tutaj pod boku, żebyście widzieli. Nie, tam nie widzicie, bo tam jest kamerka. Tutaj, z tej strony. I poczekajmy chwileczkę. Każdy autoatak zabiera nam... Wezmę go, zmniejszę mu pancerz. I teraz go bijemy. Widzicie? Każdy autoatak. Autoatak spell. Założę buty. Ok, żeby mi się mana regenerowała. Autoatak spell, autoatak spell. Każdy, każdy, czy to autoatak, czy to spell, zabiera nam oko. Uważać musicie tutaj na te, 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 te kolce. Bo widzicie, wejdę sobie w kolec, to dodaje mi tysiąc życia. I bosik pokonany, exp zdobyty. Co teraz zrobić? Możemy tutaj sobie przez dziesięć minut czekać, możemy sobie wybijać cyklopy, możemy sobie zbierać z nich mm, oczy. Ich się tutaj będzie dużo respiło. Ale, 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 ale nie ma sensu bardzo. Po drodze, o, poziom wbity. trzy, dwa, siedem. Cały, cały level na tych dziennych misjach wpadł. To teraz mam jeszcze mistyczne boty założone, możemy używać skilli, spelli, szybko to wybijamy i wychodzimy.